Państwa, Stanley Panama się kłania. No po prostu wyszedłem znowu po zakupy, ale tu widzę, że mój właściciel, znaczy właściciel tego domu, gdzie mieszkam, nie przecina tych swoich krzaków, ale to mi to nie przeszkadza, czy przeszkadza, bo mnie trochę zaczepią głową, ale chodzi o to, ten, o te, o ten kwiaty, które mi się najbardziej podobają na świecie, a tym bardziej w Panamie, te, te, te co pani, pani y, Orzeszko się na nich zna. No to są najpiękniejsze kwiaty świata i zagranicy. Dobrze, że się świetnie i jasno wysławiam. Także zapraszam na podróż y, żywopłotem. Znaczy podróż y, równolegle do żywopłotu i ten. No i jak to wygląda. Także, że dzisiaj jest trzydzieści dwa stopnie, ale taka jakby są trochę, jest trochę chmur, także raz słońce jest zasłonięte, raz jest odsłonięte. O, tam jest góra z tyłu tego. Raz jest odsłonięte, raz jest zasłonięte. No dzięki Bogu, że jest zasłonięte. Oj, <laughs> zasłonięte. To tych upa- takiego upału nie ma, bo były takie czasy przed świętami, że było takie, no, że nawet dla mnie było bardzo ciężko. Także tylko takie ujęcie, że ten żywopłot jest, jest zbudowany z kwiatów, które, które mi się bardzo podobają. Wiem, że paniom też się podobają, dlatego kręcę film z Hollywood Camera jako e, e, znany na świecie the world famous movie director był Federico Fabrizi, był na After the Fax, a ja jestem Stanisław Kosakowski, e, też słynny dyrektor, tak jak tamte. Zobaczcie, ile tych kwiatów, jak w Moskwie rakiet. No, także idziemy. Kwiaty, tu, tu pracownicy jadą, także kwiaty, kwiaty, kwiaty. Także jeden gatunek, no ale jak, jak dobry, to lepiej jest jeden a dobry niż dwa a złe. O, także tego, a tutaj, a tu i te kwiaty, patrzcie, idę już chyba ze sto metrów, czy dwieście, a tu kwiaty, kwiaty, kwiaty. No proszę, i takie pnące. Mhm. I tam się trochę wystrój zmienił, wystrzelili z tych petard, tych, tych polityków, których tam nie przepadają za nimi. Ponoć słyszę głosy, że w Polsce bo będę się to chętnie przyjął na Sylwestra, żeby wsadzać w kukły i odpalać tych asów. No nic, pozdrawiam. Na razie, hasta la vista.